Szanowni Państwo, mamy nowe 25 przypadków w województwie kujawsko-pomorskim. W tej chwili łączna ilość zarażonych to 72 osoby. Większość tych osób to są osoby, które były wcześniej w kwarantannie, czyli są te kontakty z zagranicą, natomiast już mamy nowe kontakty z transmisji krajowej. Tutaj jeszcze raz apeluję do wszystkich Państwa o zachowanie tych zasad bezpieczeństwa, o których mowa przez ostatnie tygodnie, ale mamy też dobre informacje. W województwie kujawsko-pomorskim mamy pierwsze 5 osób, które wyzdrowiało. Jest to jedna osoba z powiatu nakielskiego, która przebywała na kwarantannie domowej. 4 osoby ostatnio przebywały w szpitalu w Grudziądzu. Wszystkie osoby w tej chwili przebywają w domu. Dwukrotnie były jakby przebadane po przejściu tej choroby i mają wynik ujemny. I to są te dobre informacje. Czekamy na kolejne dobre informacje. Staramy się codziennie to mówić, że ilość testów wykonywanych jest adekwatna do potrzeb, które wynikają z decyzji lekarzy w szpitalach oraz z decyzji sanepidu co do kwarantanny domowej i one są jakby realizowane na bieżąco, nie mamy tutaj żadnych zastojów. Działają w tej chwili 4 laboratoria, 2 przy szpitalach, w szpitalu zakaźnym oraz przy szpitalu w Grudziądzu oraz sanatorium sanepidowskie oraz takie buforowe, zabezpieczające, które cały czas robi bardzo dużą ilość badań. To Instytut Genetyki Sądowej w Bydgoszczy jako podwykonawca i laboratorium komercyjne.